Hej, witajcie, tu Mak O Rama, dzisiaj ze mną jest Koksi, gramy w tryb oszuści!
Elo, elo!
Znowu! No, no właśnie zaczynamy już. Let's go! Na, na. W ogóle my to nagrywamy, jak jest dwudziesta pierwsza albo dwudziesta czterdzieści dziewięć.
Szczerze, długo musieliśmy, e, proszę, proszę dajcie suba, bo e, długo musieliśmy siedzieć, by ten odcinek w ogóle zacząć.
Warto. Jest zimno.
Prawda, panie Mak?
No.
Ciekawe, kto będzie oszustem. Ale pamiętajcie, że podczas gry się nie odzywamy, więc nie będzie nas słychać. W sensie będziecie, będziecie mogli słyszeć Maka O Ramę. Dajcie serduszko, widzowie! Dajcie subskrypcję, serduszko!
Zaczynamy!
Serduszko!
O, zaczynamy rundę! Dobra. Lecimy z koksem.
Mną?
Um, no, <laughs> czekaj, wyciszę się.
Dobra, wyciszam się.
Dobra. Ej, koksik, słyszysz mnie? Nie słyszy mnie. Dobra. Lecimy z koksem. Let's go this. No i widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak robimy tyle. No. Jesteś?
Dobra. Tak.
Okej, o co chodzi?
Dobra. <clears throat>
No, o co chodzi? What's going on?
Jeden jest oszustem. Thompson?
Thompson?
Czy ty jesteś oszustem, Thompson? A ja czemu na dziewięć? Ej, ono, ona oskarża byle kogo. Patrz, najpierw mówi, że jeden, teraz mówi, że na pięć, a teraz że mówi, wcześniej mówiła, że teraz na siedem, a teraz w ogóle mówi, że na pięć. A teraz jeszcze mówi, że na jeden.
Dziesięć i teraz dziesięć, no to... Dobra, ej, ale ty jesteś dziesięć.
Ja jestem niewinny, halo, ja jestem niewinny. I'm niewinny.
Głosuję na... na nią. Kim ona jest w ogóle? A, ta, dobra.
Ja też głosuję na osiem. Ej, ona bez sensu mówi... Bez sensu ona akurat mówi, bo... Bo jedna by... Ej, patrz, powiedziała, jestem oszustem. To będzie łatwizna. Co na mnie kierujesz? Papa. Ja wyłączam już. Dobra, widzowie. Zaczynamy. Naszą drugą rundę. Let's do this. Dobra, muszę zabrać niestety koksika. Jestem wielkim bólem. Ale będę musiał niestety zabić koksika. Koksik. To koksik. Nie! Hello?
Spotkałem na swojej drodze pewne ciało.
A jakie? Dobra. Jakie ciało? To jest pytanie. Mów koksik. Kogo znalazłeś? Kto był z pięć? Gdzie była pięć? No właśnie! Pięć w... Ej, nie ma pięć. Pięć zginęła! Ej, to jest problem. Pięć zginęła.
A nie, nie znalazłem jej.
Znalazłeś kogoś innego.
Nie, Julieta.
Dobra. Ej, mamy nick.
Kogo nie za...
Nie wiem w sumie, gdzie ją znalazłem.
Ej, mam na nikogo nie zagłosować, bo wtedy impostorzy wygrają. Więc a mi się właśnie na nikogo zagłosować, okej? Jeżeli... Dobra, ja skipuję.
Jak można zeskipować?
No, klikając trójkąt, a u mnie nie wiem. Hmm. Dobra, koniec. I tak już. Jak widzę, nikt nie chciał, więc... A w ogóle trzy na ciebie zagłosowało, to jest dziwne. A na siedem też. Ale jeżeli wywalimy jednego oszusta, będzie okej. Dobra, widzowie. On nie wie. On nie wie, kto to jest impostorem. I dobrze, kurde. On mi utrudnia zadanie, mój, mój przyjaciel. Trudne mi zadanie po prostu. Gdzie nie? Łatwe, golden kill. Dobra. Łatwo. To może być koks. Kurde! A, wygraliśmy. Koksik wygrałem. Koksik, gdy wygrałem. Ej, wiesz co? Pamiętasz, kiedy za tobą chodziłem?
Tak.
To chciałem cię zabić.
A ja widziałem, ty robisz te kucanie to co w Robloxie i widziałem, że knujesz to samo.
Ale ja nie... Nie, kurde, <laughs> nabrałeś. Chcia... A wiesz, kiedy mój przyjaciel zrobił właściwie to oszustwo?
No.
No, to by co chciałem zrobić? Chciałem cię już wtedy zabić, tylko już oczywiście on musiał kogoś zabić. I tak blisko.
Ja biegałem w kółko, dlatego że chciałem zgłosić, powiedziałem, że ty jesteś.
Kurde. Tak blisko.
Chciałem zgłosić, powiedziałem, że ty jesteś.
Tak blisko było. Ale jakby to trzy by ci nie uwierzył. Oh yeah! Czekaj, gdzie? Um, jesteś koksik?
Tak.
Yeah! You got the swifty. You got the swifty and you. Got the swifty. Uh-oh. Swifty. Dobra, zaczynamy.
Ej! Kurde, koksik, jesteśmy razem.
Ej, to nie musimy się wyciszać.
Kurde, lecimy z koksem, koksik.
Ej, ale pod jakim... Hmm.
Tam masz pod sobą. Jak ci idzie? Masz nie wykonywać zadań i zabić każdego, a jeżeli ktoś będzie się podejrzewać, masz zrobić zadanie, okej? Kurde. Koksik, pierwszy raz jak jesteśmy teammate'em.
Czekaj, jak się włączy ten, jak się włączy mi sabot, jak będę mógł kogoś zabić, to robimy skórkową imprezę.
Czekaj. Żegnam. Uciekaj stamtąd! Uciekłeś, koks- koksik?
Tak.
Dobra. Żeby tylko nie dowiedział się tu.
Ja chcę kogoś zabić.
To musi ci się uzupełnić czas, jakby co. Kurde.
Zabiłem kogoś! Spadłem z tamtego miejsca.
No ja... No lepiej spadaj.
Uciekłem z tamtego miejsca.
Ale tylko czegoś nie rozumiesz, bo ja chciałem zrobić wcześniej właśnie teammate. Że... O kurde.
Ej, ale... Jest!
Dobra.
Udało mi się uciec daleko. Z zgłosiłeś Sylwka, ale teraz dobrze, że ty zgłosiłeś, no bo wtedy wiesz.
<laughs> Patrz, ile osób zginęło.
Ej, my tyle zabiliśmy osób? Nie przypomina mi się.
Um, mamy mały problem.
Ej, głosuj.
Bo to jesteś pięć. Um, sorry, koksik, muszę na ciebie zagłosować, żebym nie wyszł.
Nie, ale zagłosujmy na tamtą osobę, please. Zobaczmy.
Ale ja lepiej wstrzymaj głos.
Ja głosuję na nią.
Ja wstrzymam głos. Pa, koksik.
A jakbyśmy zagłosowali na nią, to byśmy wygrali.
Żegnaj. Żegnaj, koksik.
Czemu? Ale jakbyś zagłosował na tam, na tego gościa, to byś, to by mnie nie wyeliminował.
A ja widzę duchy.
Ej, ale ja nie mogę wykonywać sabotaży. No to co ja mam robić?
No, śledzisz nas. Albo mówisz mi, co mam robić. Jakby, jakby co ja widzę, jakby.
Jestem przy tobie.
Zabij tego banana! Ej, ale to niemożliwe, że on cię widział. Skąd mógł wiedzieć? Ej, ale skąd on mógł wiedzieć? Ale jak to możliwe? Ej, ale skąd on wie?
Aha!
Ale skąd on wie, że to ty?
Gratuluję. Kurde, przegraliśmy.
Ale jak on mógł wiedzieć, że ja zabiłem, jak go tam nie było?
No właśnie, to jest ten problem, że niektórzy jakby gdzieś mają chyba takie ustawienia, że widzą może jakby gdzieś powiedzieć niki, może dlatego. Ja jakby sobie może ten za chwilę. I to jest ten problem zawsze. Że nam akurat kiedy mamy, wiesz, koksik,
No.
kiedy jesteśmy właśnie banankami, to ja akurat miałem też takie dwa razy taką podobną sytuację.
To oni widzieli niki?
Bo tam się nie da mówić inaczej. A jesteśmy na kanale ekipy, więc nie mogą nas słuchać na kanale gry.